Weź pigułkę. Cześć, witajcie na kanale CTG...
Dzień dobry.
Co?
Dzień dobry, powiedziałem.
A, dzień dobry. To za szybko.
Przepraszam.
Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Ja wciąż jestem Binger Ringer.
A ja moogerfooger. On nie jest moogerfooger.
A on nie jest moogerfooger, a jest to Warm Audio RingerBringer, czyli bohater dzisiejszego filmu. Jak zapewne pamiętacie, jednym z pierwszych filmów, który powstał w tym właśnie miejscu, był test, recenzja, test, w sumie taki prezentacja, bo w sumie co ten test.
Prezentacja. Co tam testować? Ups.
moogerfooger Ring Modulator, jeden z klasycznych efektów Mooga do syntów, gitar i wszystkiego. Taki wielki, ogromny, tutaj sobie możecie znaleźć
Tak, tam.
tam ten szybki filmik. I nie wiem, czy w tym filmie mówiliśmy, że ten efekt jest nieprodukowany, niedostępny, można sobie go w zasadzie kupić nowego, tylko jako wtyczkę.
O czym? Tak.
No i szkoda, no bo jest to jakby klasyk taki trochę.
No zrobił się z tego klasyk, no.
Zrobił się, no dokładnie. Wiem, że Behringer miał takie, próbował tam coś podgryzać, ten efekt chyba nigdy nie wyszedł.
Podejście, no było coś takiego.
A tu nagle się okazuje, że zobaczcie sami, Warm Audio przygotowało dla gitarzystów i nie tylko kopię
Wierną.
wierną, może prawie, że no wygląda bardzo podobnie, jest mniejsza.
Podobno.
No dobra, ale zaraz o tym będziemy gadać. Z naszego researchu wynika, że były dwie wersje ring modulatora, pierwszego co najmniej, i to jest kopia mf-102, czyli tej drugiej wersji nowszej, i ma dokładnie taki sam layout jak właśnie ta wersja.
Co najmniej dwie. Tak. Mhm. I my wtedy też mieliśmy 102, tą oryginalną.
Tak jest. Co w związku z tym, że jest wszystko tak samo? No to znaczy, że macie jakby dwie sekcje, którymi możecie sterować tym efektem. Pierwsza jest od modulacji, druga od LFO, czyli od kształtu fali, prędkości i wszystkiego, co z nią związane.
Tej fali.
Więc możecie sobie modulować w zakresie niskich częstotliwości, wysokich. Tu macie konkretne już częstotliwości, gdzie się odbywa całe szaleństwo.
Mhm.
Tu macie mix, czyli wet dry, sterowanie wet dry, ile tego sygnału ma być mokrego, a ile suchego w dosłownym tłumaczeniu.
Tak, miks po prostu.
Tak jest. No i oczywiście z lewej strony macie sterowanie tym falą.
Ilość bardziej kwadratowa czy bardziej okrągła, dobrze tam widzę?
Tak, no jest albo square, albo sine, to się tak chyba ładnie nazywa.
Tak ładnie, bo to już profesjonalne słownictwo niedostępne dla takich normalców jak ja.
No i <laughs> rate, <laughs> czyli w zasadzie prędkość fali.
Macie potencjometr drive, czyli siła sygnału wejściowego i on działa przez cały czas, czyli ustawiacie sobie, możecie sobie na przykład dopasować, że na wejściu ma być wchodzić większy sygnał niż to, co wchodzi z waszej gitary, albo mniejszy, czyli masz mniej drive'u, czy albo więcej, czyli ogólnie możecie sobie zrobić już dopałkę.
Tak. Mhm. Tak. Taką dopałkę macie wbudowaną, działającą cały czas. Jak sobie ustawicie na środek, to jest mniej więcej taki sygnał.
A dlaczego tak jest? No bo to jest efekt stricte gitarowy, możecie go też stosować z syntezatorami, no i wiadomo, no są różne urządzenia, mają różne sygnały wyjściowe i po prostu dopasowujecie sobie do całego swojego rigu, czy na przykład jakaś pętla, czasami są pętle, które po prostu są słabe w sensie gitarowe, możecie sobie to dopasować po prostu.
Mhm. No, tak.
Mamy teraz wpiętego w pętlę efektów maczety. Co jeszcze? Diodę od LFO, aha, po pierwsze dioda od poziomu, czyli będzie nam pokazywały, w jaki ten sygnał do urządzenia wchodzi.
Tak, to dioda świeci na trzy kolory. Na zielono, żółto albo czerwono. Jak nie świeci w ogóle, to znaczy, że sygnał jest za niski. Jak jest zielona, to nie przesterowujemy wejścia urządzenia. Jak jest żółta, to przesterowujemy, ale jak to producent dopisał, to jest bardzo delikatne przesterowanie, a jak jest czerwony, to to już się zaczyna robić drive, nie?
Szatan.
Prawie że, tak. Później jest dioda od LFO, czyli dioda, która pokazuje nam właśnie rate. Im właściwie no, koresponduje z tymi ustawieniami od tej gałki po prostu.
Tak jest.
No i bypass na czerwono, efekt wyłączony, czyli działa tylko drive. Na zielono ring modulator activated.
Nie ma tu true bypassu, jest bufor gwoli ścisłości. No i co jeszcze? No i ma zestaw, to mówiliśmy o tym, ale chyba nie pokazywaliśmy, bo zabrakło nam kabla, nie? Z tyłu efektu macie szereg gniazd, wejście i wyjście. I oprócz tego do większości z tych parametrów macie jacka, do którego wpinacie sobie pedał ekspresji i możecie sterować wybranymi parametrami, które sobie wybierzecie.
Tak. Pedał ekspresji.
Oprócz tego macie też dwa wyjścia, LFO out i carrier out,
Tak. Do wypuszczenia sygnału stąd.
i możecie sterować nim inne efekty. Tak jak, nie wiem, czy kojarzycie, Moogi można było łączyć po prostu w...
Mhm. No to jest już takie bardziej wchodzenie w świat syntezatorów jakichś modułowych czy modularnych i łączenia, czy właściwie budowania zależności między efektami.
Dokładnie. No, tak jest, żeby je połączyć razem w jakimś sensownym układzie, żeby wszystko grało.
Tak jest. Oprócz tego jest jeszcze carrier in, więc można jakimś innym efektem sterować Też Ringerbringerem.
Ringerbringerem, czyli ogólnie urządzenie. Jak oglądaliście poprzedni film, to wiecie, że to było takie moje spełnienie moich modulacyjnych marzeń trochę. Zawsze chciałem mieć. No i znowuż się pojawił.
I to mniejszy?
I to mniejszy.
I troszkę tańszy?
I dużo tańszy.
Troszkę tam 3 razy.
<laughs> No dobra, to co, posłuchajcie sobie, jak to gra. Najpierw bypass, później nie bypass. I z tego, co zauważyliśmy, jak sobie ustawicie ten potencjometr na środek, to przechodzi sygnał mniej więcej taki, jaki wpuszczacie.
Nie drive'uję go jakoś specjalnie mocno, chociaż ta dioda level czasami mówi coś innego, jak się mocniej szarpnie, to nie jest to taki drive, żeby jakoś tam specjalnie coś popsuł.
To jeszcze dopowiem coś na koniec. Efekt może być zasilany z baterii, tak jak teraz widzicie.
Mhm.
W przeciwieństwie do oryginalnego ring modulatora było tam zasilanie plus był w środku, czyli odwrotnie niż większość efektów. Tutaj mamy też normalne zasilanie. Potrzebuje 100 mA prądu, więc nie tak dużo, jak
Chyba że korzystacie z baterii, wtedy trochę dużo.
to wtedy dużo, ale no z zasilacza to są tam, no powiedzmy standardowo jak na dobry efekt.
No.
A i efekt jest w pełni analogowy, nie ma tutaj żadnej cyfry.
Tak, tak. Dlatego macie do każdego parametru osobnego jacka, nie?
No tak. No, inaczej by się tego nie dało zrobić.
No.
Okej, to co? No próbujemy, nie?
Maczeta, czysty, 212 Century Vintage i SM58 i E906.
Szatan i oczywiście Vermilion Pickups.
Tak. To.
Lepiej się tego nie dało zrobić.
Myślę, że się dało.
Znowu nie trafiłem. Dobra, no gra tak, nie? Takie tremolo, takie
<laughs> Takie złamane, bo ono się...
złamane, no. Aha, bo ono się nie jest równa ten, no.
Ten. Tak. Creepy się robi.
Teraz dopiero się zacznie robić.
Bez.
Kosmos się tutaj dzieją po prostu, można się tu tym bawić i bawić, a my sobie spróbujemy dołożyć jeszcze więcej kosmosu. Dołożyliśmy teraz, drodzy Państwo, delaya, który ma też nierówne patterny.
Sam delay brzmi tak. Nie mam pojęcia, co robię, także... Robię phaser. Znaleźliśmy ring modulatora w ring w ring modulatorze.
No. Właśnie to samo pomyślałem.
No, to tak, no. Tak, no tak, tak. I została nam jeszcze ostatnia rzecz do sprawdzenia oczywiście. Bo jak żeby inaczej się mogło to skończyć. Czyli wiecie co.
Tu możesz grać cokolwiek i tak nie słychać. W sensie szybko. Prawie techno.
Where is my guitar? This is. Here we are.
Alien Metal.
O, dobra, dobra. Słuchajcie, no w mojej opinii kopia Warm Audio jak najbardziej dorównuje oryginałowi, o ile nie brzmi prawie że identycznie, bo mam podobne bardzo wspomnienia.
Dostarcza tyle samo frajdy.
Tyle samo frajdy, zabawy, szaleństwa co niemiara, no nie mam tu co więcej powiedzieć chyba. No i kosztuje 1000 zł jakoś.
1100 chyba.
Około 1000, tam nie wiem, jaki jest street price tak zwany, czy trochę mniej, czy trochę więcej, także
No ale coś koło tysiaka. No nie jest to 3000 i szukanie po reverbach, nie?
tak jest. Jeżeli ktoś szuka ring modulatora, to myślę, że będzie zadowolony w 200%, szczególnie że mamy tutaj malutką obudowę, klasyczny, fajny design, nawiązujący do Mooga.
Mhm.
Nie wiem, co tu jeszcze, zasilanie 9 V, 4, no i ogień, nie?
4 pedały ekspresji i jazda.
No, połączone takimi spineczkami, żebyś mógł dwa naraz zmieniać.
Tak.
Albo Hermana Liza można zawsze zatrudnić tutaj do tego.
Dokładnie. Nie, jeszcze ci gitarę połamię.
Jak nie będziesz miał PRS-a, to nie.
W sumie.
Także, no co możemy powiedzieć? No polecamy, bo zabawa jest przednia, świetnie się na tym gra. Kosmosy totalne.
Świetnie się tym kręci, o.
Nawet nie trzeba grać w sumie, nie? Można kręcić po prostu i no to.
No. Znaczy ja nie grałem, a też się świetnie bawiłem.
Także jak już mówiliśmy na początku, partnerem tego filmu jest Audiostacja, która dostarczyła nam Warm Audio RingerBringer do testów i się grubo zastanawiam, czy przypadkiem nie zostanie u mnie na zawsze. Ale nie słyszałeś tego.
Ten, co ostatnio mówił, że no mam dość już, sprzedaję efekty, bla, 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 bla.
Ma dość. <laughs> Dajcie znać, czy wam się podoba. Czy kupilibyście sobie ring modulatora do waszego kosmosestawu?
Nie mam kosmozestawu, ale to nie jest głupi pomysł, żeby go mieć.
Zawsze jest taka opcja.
Zawsze jest taka opcja. Niestety.
Zostawcie jakieś łapy w górę, lajki, suby, wspieranie, jak macie ochotę, jak wam się podoba to, co robimy. No i co? No i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
CTG TV. Adios.